Witam w 26. odcinku gry Diablo 4. Czy to będzie ostatni? To się okaże, przynajmniej z fabuły. Jesteśmy już po pierwszej części przebytego aktu szóstego i mamy teraz porozmawiać z Lorathem. Zatem czas działać.
Wiemy, dokąd iść. Mefisto ukrywa się w katedrze nienawiści. Za Morzem Ognia w królestwie Astarota. Założę się, że to dlatego Lilith uwolniła go w Scosglen. Tam ją znajdziemy.
I co wtedy? Nie mamy kamienia.
Przestań już, Donanie.
Więc to ja muszę ją powstrzymać, prawda?
To ja muszę ją powstrzymać. Idziemy. Zejdź ze sprzymierzeńcami do wrót piekieł.
Cały czas tylko zrzędzisz. Możesz na chwilę odpuścić?
Wcale nie zrzędzę. Po prostu...
Dosyć! Zazwyczaj obaj jesteście tacy mądrzy.
Zazwyczaj.
No, zdecydowanie nie teraz. Może i nie mamy kamienia, tak. Ale zamiast się kłócić, znajdźmy rozwiązanie. Jeśli Inarius ma kamień, to mu go zabierzmy.
To nasza jedyna szansa na pokonanie Lilith.
Nie, nie Lilith. Źle na to patrzycie. Kamień trzeba zachować dla jej ojca Mefista, najwyższego zła. Wiecie, do czego jest zdolny, jak potrafi manipulować. Jego nienawiść już nas zatruła. Nawet Lilith się go lęka. A ty nie. Dlaczego?
Skończyłaś?
Tak, chyba tak. Przemyślcie to, co powiedziałam. Dobrze?
To co, wchodzimy? Krwawe płatki Lilith, nie, jeszcze interakcja.
Wyczuwam twój strach, ojcze.
No i co zobaczyłeś? Niezależnie, czy zrobisz to ty, czy kamień, musimy ją powstrzymać. Podążymy za nią do serca nienawiści. Może jeszcze mocniej zatruć nasze dusze. Zwrócić nas przeciwko sobie. Pamiętajmy, dlaczego tu jesteśmy. Razem.
No dobra, no to co? Wchodzimy. Płonące piekła. Gdzie to w ogóle jest na mapie? To jest w ogóle całkiem osobna mapa? Nie, to jest po prostu pod spodem. O, czyżby to było tu? Ruszajmy przez te piekło.
Wszystko tu jest złe. Powietrze. Ziemia.
To nie jest kraina dla śmiertelników.
Im szybciej znajdziemy Lilith i opuścimy to miejsce, tym lepiej.
No, tylko czy uda się ją tak łatwo pokonać? Ja się cały czas tego obawiam, czy się ją uda pokonać jakoś tak łatwo. Czy ja jestem na to gotowy, czy moja postać jest na to gotowa? Nawet żaden szkielet nie ucierpiał. Na razie jakoś idzie. Zobaczymy, jak pójdzie do końca. Krótki miecz. Weźmy, wszystko weźmy. Ale mi się szkielety już pogubiły. Nie zauważyłem wcześniej, że mi się szkielety pogubiły.
Na szczęście są jakieś zwłoki i pomogą mi przywołać szkielety z powrotem. Co my tu mamy? Milcząca skrzynia. Kolejna. Czy ja muszę w ogóle zapamiętywać, gdzie są te wszystkie skrzynie, żeby je później odnaleźć, jak będę mieć klucz? Jo, tu jeszcze kawałek. Może pośpieszmy się trochę, bo tak to nie takie proste, bo tutaj jest strasznie dużo przeciwników. Szaman tutaj coś mąci.
Dostaliśmy na strach Parlota. Pozostali musieli uciec dalej.
To może my też idźmy dalej. Będzie sporo przeszkadzaczy, z tego co widzę. A nie, najpierw szkieleci. Wracajcie do mnie, pomóżcie. O proszę, jakiś przedmiot legendarny. Zaraz jak będzie chwilka spokoju, to zobaczymy, cóż to za cudo padło. Mogę teraz? Kilo. Niestety kosa. <laughs> Niestety sporo gorsza, bo do kosy trzeba prawdopodobnie jeszcze ten drugi przedmiot, który chyba się nazywał folio. Bo kosa to była chyba jednoręczna, ale teraz mam inne rzeczy na głowie niż sprawdzanie tego.
Mamy komplet? Mamy. Skórzana tunika. W ogóle mi się już tam trochę miejsce kończy. Nie byłem posprzedawać trochę rzeczy, więc mam nadzieję, że będę mógł stąd wyjść jeszcze szybciutko portalem i sprzedać co nieco u rzemieślnika. Trochę się tam gęsto zrobiło. Nie, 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 nie. Ja postoję tutaj, proszę mnie tam nie przyciągać. Może być problem koło Lilith, jak nie będzie takich zwłok, z których mogę zrobić sobie szkielet, to wtedy może być problem, żeby ją pokonać. Jak nie będzie żadnych takich mniejszych potworków, które zostawiam tu sobie zwłoki, to ja sam mogę sobie nie poradzić, bo jednak te szkielety bardzo dużo mi tutaj pomagają z tego, co widzę, bo jak ich braknie, to w moment jakoś się koło mnie robi gęsto, a tak to szkieleci ich trochę zatrzymują gdzieś tam dalej, a ja sobie mogę trochę polawirować tutaj. Trochę fajnych rzeczy poupuszczali, tu jakieś złotko jeszcze leżało. Ja nawet w piekle za złotem się oglądam. Możemy to tak trochę ominąć jakoś, tak żeby było szybciej? Chyba niekoniecznie, bo tak bardzo biegną za mną. Mimo wszystko. No to wkraczamy na teren. Zabierz sprzymierzeńców na płonącą kładkę. W jakim sensie? Tędy?
Zaraz się przekonamy. Odsuń się. Rozproszę płomienie.
No dobra, to rozpraszaj.
Koni subtajleki.
Aha, obroń sprzymierzeńców przed napastnikami.
Demony!
Dobra, czyli ona będzie rozpraszać, a my mamy się bronić tutaj przez jakiś czas. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. To taki przedwstęp do walki ostatecznej.
To dla mnie zbyt ciężkie.
Aha, już nie mam miejsca.
Niestety jeszcze chwilę trzeba się pobronić. Jak będzie później okazja, to wrócę do miasta. Portalem. Posprzedawać trochę rzeczy tam. No zabijcie już tego meklorca. Jest strasznie dużo takich twardych wrogów, którzy mają dużo zdrowia i dużo trwa. O nie, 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 nie. Ja tu zostanę. Poczekam.
Moje sakwy są przepełnione.
No tak, wiem.
Tani Kitos!
Już? Ale pani, ja muszę do miasta.
To tutaj rozegrała się właściwa bitwa.
Mogę teraz?
Nie mieli żadnych szans.
Mogę. No, to wy idźcie, ja spadam, cześć. Dajcie znać, jak skończycie. Ja będę sobie w Kijowosadzie siedzieć, czekać. No dobra, ale zanim tak opchnę wszystko, to chociaż z grubsza sprawdźmy, co my tu mamy. Tak przy porównaniu będzie łatwiej. No to dodaje dużo pancerza, ale nie dodaje zdrowia. Rzadki fokus. No a jakbym ten rzadki fokus sobie wrzucił i tą legendarną kosę? No bo ja mam dwuręczną kosę, a może tam to jest jednoręczna. Legendarna kosa. Dobra, to tak, to ja sprzedam te rzeczy nielegendarne i zaraz zobaczymy i zostawię sobie tą kulkę.
Błogosławion. Coś jeszcze?
Zostawię sobie to, resztę sprzedam, zostawię sobie to legendarne.
Dobry interes.
Czaszkę, nie, czaszkę zostawię, bo ona może być fajna.
Nie mogę tego tutaj zrobić.
I teraz zobaczymy tak, i zobaczymy, jak ja sobie... Teraz mam 966 mocy ataku. Teraz mam 990 mocy ataku. No to teoretycznie już ta moja legendarna dwuręczna kosa jest gorsza. Chyba.
Tak mi się wydaje. Moc ataku. Mam pancerz 2450, 2480. A zdrowie 1384. To zdrowie się nie zmienia. No dobra. To niech tak zostanie na razie. Wracamy. Bo tam trzeba zejść do piekła. No dobra, wejdźmy. Po ukończeniu kampanii czekają cię nowe wyzwania i nagrody. No, tylko ukończmy ją najpierw. Aha, właśnie, bo to jeszcze trzeba pozbierać te wszystkie fajne rzeczy. Tu rękawicy gorsze, to gorsze, to gorsze. No, nic ciekawego nie było. Ale zawsze warto pozbierać. Zbadaj płonącą kładkę.
To Pradia.
O, Pradia.
Czyli nawet ona nie przetrwała.
Coś pod nią jest. Poznaję ten blask. To kamień dusz.
A nie, jednak przetrwała.
To nie koniec bitwy. Ojciec poluje na Lilith. W iglicy. Za tym piekielnym pustkowiem nadchodzi odkupienie.
Nie dla rycerzy przywiedzionych do piekła, ani dla ciebie.
Bracie!
Jesteś narzędziem w rękach kogoś, kogo nie obchodzi nasz los. I złodziejką. Miałaś kamień przez cały ten czas, kiedy pomagaliśmy wam w Kaldeum, prawda?
Inarius powierzył go mnie. I... Czekaj, czekaj. Zabrałeś go? Przeklęty heretyku! Słudzy ciemności! Wszyscy bądźcie przeklęci!
Zostawmy ją. Zatruwa ją nienawiść.
Na pewno tylko ją? Pamiętaj, dlaczego tu jesteśmy i z czym walczymy.
Co proponujesz?
Mam pewien tonik. Powinien nieco złagodzić ból i postawić ją na nogi. Wypij to, Pradio. Posłuchaj głosu rozsądku i wróć do Kaldeum, póki jeszcze masz szansę.
Tak, ale musimy się mieć na baczności. Katedra jest w rozsypce. Jesteśmy sami. Trzymajmy się razem i znajdźmy tę iglicę, o której mówiła Pradia.
No dobra, no to znajdźmy. Coś mi się wydaje, że to jeszcze trochę potrwa. Że to jeszcze nie będzie ostatni odcinek. A my wiemy w ogóle, w którą stronę mamy iść? Bo ja się tak nad tym zastanawiam, czy my wiemy, w którą stronę mamy iść. Zakładam, że to tutaj jest ta iglica. Tak mi się zdaje. Ten już poleciał, chyba że po prostu idziemy za nim. Tak? To on już poleciał tak daleko? Ty, to ty żeś tak poleciał? Jejku, może ja nie powinienem tak biec do przodu, tylko ich tak troszkę może ubijać, bo to jakoś tak nagle mi sporo zdrowia ubyło. Nie wiem nawet za bardzo skąd. Już nie wspominając o tym, gdzie są moje szkielety.
Potrzeba mi więcej esencji.
No właśnie, potrzeba mi więcej esencji, bo moje szkielety gdzieś zaginęły. Tu jest strasznie dużo wrogów. I moje szkielety znowu zginęły. Może nie trzeba było się tak śpieszyć, bo ja zaraz podzielę ich los.
Jakimś cudem się udało, chyba. Ale to jeszcze nie wszyscy. Ktoś tu jeszcze czymś strzela chyba. Nie, to stąd coś strzela. Ale to znaczy tutaj, żeby jednak się nie pchać tak za wszelką cenę do przodu, tylko powoli, po kolei pozbywać się nieprzyjaciół. Jeden szkielet mi przepadł. O, tarcza. Ciekawe, czy ja mogę używać tarczy. Teoretycznie mogę. Tylko że troszkę mi moc ataku spadła. Ale jak dobrze widziałem, to teraz mogę mieć 7 szkieletów. Sprawdźmy to. Tak, na to wychodzi, że tak. No dobra, tym mnie przekonali. Rzadki fokus. Ale gdzie poszedł? Aha, dobra, już chyba domyślam się gdzie. Ten, który mnie prowadził. A oni tutaj sobie stoją i co? Idziemy dalej, czy tak sobie tu stoimy pod tym parasolem tutaj? Pokonaj napastników wśród płonących piekieł. Chyba jednak trzeba iść. Tak sądzę. Trzeba się zmierzyć z tym złym, który tutaj jest. No dobra, dwóch szkieletów więcej. O, ale on jest niewzruszalny z jakiegoś powodu.
A, bo to oni mu robią chyba jakieś takie pole siłowe.
To jeszcze nie koniec. Przeciągnę twoje cierpienie.
A, to zniknął w takim razie gdzieś jakoś. No dobra, no to co, idziemy dalej.
Dziwi mnie, że wciąż pamiętasz słowa tego zaklęcia.
To ja ci go nauczyłem.
No to chyba wchodzimy na jakiś kolejny nowy obszar.
Tani subta elekitos!
Porozmawiaj z Loratem. Więc myślę, że mamy tutaj taką króciutką chwileczkę, aby tak szybko zakończyć ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo za miło spędzony czas i będziemy oczywiście kontynuowali przygody w kolejnym. Mam nadzieję, że będziecie ze mną. Życzę Wam miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i mam nadzieję, że do zobaczenia.